Dzień dobry, dzień dobry. Buty hikingowe oznaczają tylko jedno, że idziemy na hiking albo na trekking. No, zwał jak zwał. W sensie idziemy mm, tak, w naturę, trochę w góry.
W naturę.
Pogoda się poprawiła przez najbliższe trzy dni, mają być upały i już dzisiaj znowu jest upał po tych deszczach, które były ostatnio. Więc buty, przekąski, woda i możemy jechać, bo do tego miejsca, w którym zaczynamy naszą, nasz, naszą wędrówkę, no mamy jakieś piętnaście minut samochodem.
A może nawet dwadzieścia. A staliśmy, jeszcze wam tu pokażę, w jakiejś y, spontanicznej miejscówce, miejscowości, y, którą mieliśmy po drodze, w której, jak w wielu miejscowościach tutaj, jest zamek. Ładny widok mieliśmy na ten zamek tutaj z samego parkingu, ale tego zamku już nie zwiedzamy, bo byłby to nasz trzeci chyba z rzędu zamek, y, więc rezygnujemy, tym razem wybieramy naturę i lecimy.
Lecimy. No i zaczynamy nasz hiking. Zaczynamy w tym punkcie. W ogóle już się cieszymy, że są w ogóle znaki.
Oznaczone szlaki.
Dawno w ogóle nie chodziliśmy szlakami, które były, były oznaczone, więc tak, więc mega się cieszymy.
Szczególnie w Maroko.
I idziemy w kierunku, uwaga, Buracas do Casmilo. Tak przynajmniej powiedział mi translator Google'a, więc idziemy zobaczyć takie fajne, wapienne jaskinie.
A tak to się nazywa. To się pisze, o, już wam powiem. Tutaj, czy będzie widać pod słońce, o. No to lecimy. A szlak zaczyna się dość przyjemnie, bo jest taka wręcz ulica prawie, że usypana, jak dla samochodów.
W ogóle to nie będzie duży hiking. Mamy do zrobienia około pięć kilometrów, około dwieście pięćdziesiąt metrów przewyższenia, więc powiedziałabym taki trochę intensywniejszy spacer.
Chociaż do tego punktu Brukasz było pokazane, że to jest jeden kilometr, ale my obejdziemy taką pętelką wokół, więc trochę więcej niż do samego tego punktu.
Tak.
No przepięknie tu jest. Widzicie to wszystko, jak tu zielono, pięknie. Ptaki śpiewają, no i w ogóle pogoda też jest super. Dzisiaj jest dwadzieścia chyba trzy stopnie w cieniu, a jutro ma być dwadzieścia dziewięć. I w sensie takie, takiego, takiego ciepła mają być tylko trzy dni, dobrze mówię? No a potem po środzie, bo dzisiaj mamy poniedziałek, ma być chyba dwanaście w ciągu dnia, więc nie wiemy, co się zadziało. Na szczęście przez te trzy dni postanowiliśmy, że wykorzystamy na maksa i po pracy gdzieś sobie pozwiedzamy, no żeby potem te dni yy, pochmurne i deszczowe gdzieś tam, nie wiem, albo się poprzemieszczać, albo posiedzieć w wanie.
I powoli naszym oczom ukazuje się cel wędrówki, ta główna atrakcja, czyli takie fajne, ogromne groty w skałach. No, zbliżamy się tam już powoli, ale wygląda już stąd to bardzo ciekawie. Zobaczymy jak z bliska.
Najbliżej wydała nam się ta grota, więc na sam początek idziemy zobaczyć ją, a potem jeszcze są groty po drugiej stronie, więc też chyba się przejdziemy. Weszliśmy do jednej z grot. No ogólnie, jak to grota, są tu kamienie, ale tu jest też taka, nie wiemy w sumie do czego, taka wypalona, chyba to jest wypalone. Taka część okopcona. Tu, czekajcie, o, tu jest jeszcze jakieś miejsce na ognisko.
No i tam są ogromne lepsze.
No, góra i naprzeciwko też fajnie widać grotę, już wam pokazuję. Zobaczcie, tu naprzeciwko fajnie widać tą drugą grotę. W sensie drugą z kolei, trzecią pewnie, bo jeszcze tu dosłownie obok jest jeszcze jedna, zaraz nie wejdziemy, ale fajnie to widać. I chyba tam już tam wejdziemy, bo ta jest dużo większa. Zdecydowanie większa niż ta, w której jesteśmy.
A my byliśmy przed chwilą właśnie w tej mniejszej grocie, a teraz Julita próbuje wejść do nieco większej obok.
Można tu wejść, możesz wchodzić.
Damy radę?
Jest miejsce, no.
W ogóle tam zobacz do góry są takie haczyki do wspinaczki. Spróbuję przybliżyć, bo były też tu znaki, że można tu uprawiać wspinaczkę. O, i widzicie, są takie, nie wiem jak to się nazywa profesjonalnie, karabińczyki, coś takiego. Chociaż nie wiem, czy to są te elementy w skale, czy te, co się ma na sobie. Ale ktoś tu uprawia jakąś zawodową wspinaczkę. No to idę tam do ciebie. No i jesteśmy oboje w grocie.
Z tego miejsca jednak duży, lepszy, dużo lepszy widok na tą drugą grotę.
Tak, tam było ledwo widać, a tutaj jest w ogóle nie tylko na grotę, ale też fajny horyzont tutaj na całość.
Bardzo ładnie.
Tam byliśmy przed chwilą, w tych dwóch grotach, a teraz jesteśmy po drugiej stronie, czyli te, co widzieliśmy naprzeciwko. I tu zaczyna się od takich mniejszych grot zupełnie, takich wręcz dziurek, można powiedzieć. Ta pierwsza malutka, te coraz większe, ale ostatnia wygląda chyba najbardziej okazyjnie. Okazale. O,
Nie wiem, czy nie jest największa, chociaż zauważyłam, że po drugiej stronie też są jeszcze kolejne.
ogromna. Te takie urwane, tak, one są też bardzo duże. O, tutaj jak zobaczycie, są naprawdę ogromne, ale do tamtych już się chyba nie wejdzie, są tak wysoko, a do tej możemy spokojnie wejść. No to wchodzimy.
Tu fajnie w tym miejscu widać, zobaczcie ich strukturkę. A nie wiem, czy jeszcze wam mówiłam, ale zaraz też też się wam pokażę, tylko sobie przygotuję palec.
Co, jakaś kreda?
Tak, że jest to, tak naprawdę są to skały wapienne i mój palec, no wiadomo, to nie jest taka kreda typowa, ale tak, ale tak, o kolejny.
Albo gips. Ja odsłonię trochę. Ale trochę masz pobielone.
To, to jest po prostu wap, wap.
Chociaż i tak jest bardzo znowu okopcone i ciemne, nie?
Tak, tak.
Cała ten, cały ten środek.
Nie wiem, ktoś tu mieszkał pewnie kiedyś w jakichś dawnych czasach.
A tu w ogóle zobaczcie, chyba tak to wygląda, jakby kształtowały się już stalaktyty takie trochę, bo sobie kapie tu woda i już takie małe góreczki się tu tworzą. O, na przykład tutaj sobie kapie i coś tam się powoli kropla po kropli odkłada.
Zresztą w ogóle tutaj też yy, musimy tak trochę mówić, yy, to się przesunę tu, musimy tak trochę mówić ze złączonymi ustami, bo yy, jest tu chyba kilka yy, gniazd pszczół, tak, no, nie wiem.
Gniazd os albo pszczół. No. Tak, widzieliśmy, że latają tutaj.
Mnóstwo tutaj lata, więc to też jest miejsce dla stworzonek.
Trzeba uważać. O, tu też takie zacieki, patrzcie, jakie fajne. No. Nie dotykaj, to się zbierało przez tysiące lat.
To jest woda.
No właśnie w wodzie się zbiera.
No tak, ale teraz to
I właśnie zepsułaś. Tak to jest, jak się wpuszczają turystów tutaj do groty.
nasza trasa zmieniła się już w taki zupełny spacerniaczek w miarę płasko. No oczywiście korzystamy cały czas z naszej ulubionej aplikacji All Trails.
All Trails. I robimy sobie taką ósemeczkę.
Tak.
Tutaj były te jaskinie i pójdziemy sobie wokół i wrócimy drugą stroną.
W takich ładnych okolicznościach przyrody.
Z małymi przewyższeniami, bo nie są duże tutaj. Kilkaset metrów tylko. Zboczyliśmy kawałek z naszej trasy, z naszego szlaku, bo zobaczyliśmy takie ładne tutaj widoczki na pagórki, więc stwierdziliśmy, że to będzie fajne miejsce na przerwę. Julita wyciąga tradycyjnie nasze poddupeczniki i co, chwilę sobie poglądamy.
No. Napijemy się wody, bo jest taki upał, że jesteśmy normalnie spoceni, leje się z nas, więc chwila odpoczynku Będzie wskazana.
Strasznie gorąco, no. Ale kwiecień w Portugalii, tak, polecamy, jeśli chodzi o pogodę. Jak ktoś się lubi wygrzać, to można. Chociaż też dużo padało, więc mamy mieszane uczucia. Ale może być też ładnie, co?
Tutaj powiedziałabym, że powinno być przysłowie tak jak w Polsce kwiecień, plecień, co przyplata trochę zimy, to, to trochę lata. To raczej tu przyplata mocno lata i dużo wiosny, bo bardzo dużo pada.
Trochę wiosny.
No. Ale tak w Portugalii podobno jest.
<laughs> Dzisiaj ewidentne lato.
A my jak zwykle w takich przyrodniczych miejscach, w sensie w naturze, zachwycamy się teraz gołymi drzewami.
Byle czym.
W sensie to są takie drzewa, nie wiemy co to w ogóle jest. One mają, zobaczcie, jakiś taki mikro kory, ale ona jest taka milimetrowa.
Trochę kory jest, tak? Ale zobaczcie, jakie jest za to wysokie i smukłe.
Uuu!
I machaj nim.
Czekajcie, pomacham tym.
O, i tylko na końcu mają takie trochę liści.
Uuu! Pomacham tym.
Co ty robisz? Bo mi tu spadnie na głowę.
Musimy sprawdzić co za drzewo, bo cała alejka taka jest.
I niektóre są takie grubsze były przed chwilą, takie konkretne.
Eee, tak, właśnie tych, tych drzew.
Wygląda tak, jakby hodowali to na coś.
Ale nie sprawdzimy teraz, jeśli wiecie, to napiszcie, bo nie mamy tu internetu, w sensie w tym miejscu nie ma zasięgu, więc
Wiemy też, że w Portugalii dużo drzew sadzi się specjalnie na korę, żeby wytwarzać z tego korek, w sensie produkcję korku, ale to raczej nie te, bo <laughs> przy takiej korze to chyba nie ten rodzaj.
nie wiem.
Zresztą widzieliśmy przy drogach zazwyczaj te korowe, to one są charakterystyczne, takie powykrzywiane i grube.
Tak, mają takie bardzo grube są.
I widać zdjęty korek, bo produka- Portugalia jest jednym z największych producentów właśnie korków na świecie.
Jak jeszcze będziemy przy takim drzewie, bo przeważnie one są przy ulicach, więc się nie zatrzymujemy, no to wam może kiedyś pokażemy. No nasz szlak zmienił się już totalnie. Teraz jesteśmy w jakiś... No jest szlak, w sensie wydeptany jest ładnie, ale kto wymyślił ten szlak, to do końca nie wiemy. Ale idziemy. Chociaż trochę zimniej jest przez ten cień i przyjemniej. No i bardzo mocno polecamy tu buty hikingowe, bo mimo że traska taka spoko, to jednak są te takie ostre kamienie. Yy, I myślę, że w takich adidaskach byłoby, no dałoby się przejść, ale byłoby problem, bo tym bardziej, że ostatnio padało, więc yy, tak trochę jest, wiecie. Nie, że mokro, ale nie tak tu było sucho. Więc powoli wychodzimy yy, na takie ładne widoki. O, tu już nad nami też są skały.
Gdyby nie w sumie aplikacja, z której korzystamy do spacerowania, to łatwo byłoby zgubić ten szlak, bo to jest chyba pierwsze oznaczenie, które w tym momencie tutaj na całym szlaku zauważyliśmy. Co wcześniej nie było chyba, nie? Żadnego?
Ja nie widziałam nic. A i tak mieliśmy problem z samą aplikacją, w którą stronę iść, yy, bo tak.
No. Tak. A trochę tych rozwidleń też było. W ogóle u mnie G P S nie działał, na szczęście u Julity działał. Ale mimo to szlak bardzo ładny i fajny. Więc mimo tych małych niedogodności warto tutaj sobie przyjść, pospacerować.
Cały czas zastanawialiśmy się, <laughs> gdzie wyjdziemy, ale widać?
Widać groty.
Bo widać, to są te groty, w których byliśmy na początku, więc tak, domykamy powoli ósemkę.
Domykamy ósemkę. Przynajmniej pierwszą pętelkę.
No piękny ten widok tu jest. Usiądziemy na chwilę?
Siadamy. Chociaż nie chce mi się odpoczywać, ale dla widoku warto.
No naprawdę, zaraz wam pokażę. Tak, dla widoku warto. Przepięknie.
I nawet kamienie tak idealnie ułożone, wygrzane.
No kamienie takie nasze krzesełka. Idealne, nie trzeba pod dupeczniku wyciągać. No i powoli dochodzimy do Piksela. Wybiło nam pięć kilometrów, bardzo przyjemny spacer, przepiękna okolica.
Super.
I też podczas spaceru stwierdziliśmy, że trochę uciekamy z tego, w sensie z tego rejonu, no bo jak jutro ma być te trzydzieści stopni, to już dzisiaj my wymiękamy, bo my, my nie jesteśmy tacy, może nie ciepłolubni, ale słońcolubni aż takie, takie, takich temperatur, więc pojedziemy sobie trochę może w góry, żeby uciec trochę.
Już zaczyna się robić ciepło. Trzeba jechać bardziej na północ. Ciepłolubnie aż tak?
Sebastian sprawdzał, tam ma być dwadzieścia trzy stopnie, więc dla nas idealnie, więc
Tak, nie będzie trzydzieści, tylko dwadzieścia trzy. Chociaż na te dwa dni najgorsze, a potem zobaczymy.
tak, więc kończymy szlak, widzimy Piksela, o jeszcze widzę wodę, mieliśmy chyba za, zatankować tam, no to pokażemy wam jeszcze tutaj, jak tankujemy wodę, bo tu też jak szliśmy, to w ogóle były takie fajne ławeczki, ktoś tam sobie grillował, o i nadal grilluje, no więc jeszcze przy okazji wam pokażemy, że fajnie, że nie dość, że tu jest ładnie, to jeszcze tak bardzo piknikowo i rodzinnie można spędzić czas.
No tu już widać parking, dochodzimy. Tak, tak, możemy zalać. O, zobaczcie, to jest to fajne miejsce, o którym mówiła Julita. Tutaj są jakieś miejsca do piknikowania, do grillowania. No i dla nas przy okazji woda, więc Julita zabiera się do roboty. I napełniamy kanisterek nasz dodatkowy. Sprawdzałaś, czy smaczna?
Nie, ale było...
A, nigdy nie sprawdzamy w zasadzie. Wiemy, że to są wody pitne zazwyczaj, więc nie ma z tym problemu.
No to ruszamy. Oczywiście w związku z tym, że spontanicznie wymyśliliśmy te góry, to Sebastian musiał znaleźć miejscówkę na noc, ale miejscówka jest po dziesięciu minutach znaleziona, więc w drogę.
Mała zmiana planu. Jeszcze nie w górach, tylko trochę przed górami.
A i jeszcze będziemy w spożywce, w sensie w sklepie spożywczym. Może pokażemy Wam, jakie są ceny w Portugalii, bo musimy sobie kupić świeże pieczywko na kolację.
Mhm.
No to jedziemy. Przeważnie chodzimy do Lidla, ale dzisiaj mamy taką misję, żeby jeszcze dodatkowo coś kupić. No i jesteśmy w kwietniu i za w sumie dwa tygodnie święta i pełno jest tu świątecznych rzeczy, w sensie słodyczy, ale są też na przykład takie <laughs> śmieszne ciasta.
Całe ciasta.
To jest chyba taki biszkopt po prostu polany z czymś. No zobaczcie, masa, masa świątecznych mm, słodyczy.
Słodyczy.
Zresztą w ogóle słodyczy jest tu masa. No i coś, co jest w Portugalii bardzo znane, czyli suszona, ale zarazem też w soli ryba. Chyba to jest dorsz, z tego co pamiętam. No i ją się kupuje właśnie w takich ogromnych płatach, potem się wrzuca do wody, żeby ona, bo ona jest suszona, żeby ona wróciła do swojego normalnego kształtu. No i wino. Wino to naprawdę możecie kupić w różnych rozmiarach. Są na przykład takie soczki, które kosztują nasze dwa złote. A tak to wino jest w cenach różnych, nawet od półtorej euro, a nawet gdzieś tutaj była jakaś promocja od jednego euro, no i dużo, dużo wyżej. No, trzydziestu też, no nawet więcej. Więcej nagrywek ze sklepu nie było, bo podszedł pan i powiedział mi, że nie można tutaj nagrywać, więc yy, to, co nagrałam, to widzieliście, a y, może kolejne zakupy, y, jak będziemy robić, to nagram w Lidlu więcej, y, bo wydaje mi się, że tam nie było takich zakazów, a tu faktycznie jak potem zobaczyliśmy na drzwiach było napisane, że nie można nagrywać i robić zdjęć, więc już dalej nic nie nagrywałam. No, a my jedziemy dalej
Pod te góry.
pod te góry.
No i dojechaliśmy, parkujemy. Jesteśmy na takim, nazwijmy to, kempingu. W sensie miejscu, yy, gdzie mamy normalnie serwis kampera i tak dalej. A, uh, poczekajcie, muszę pomóc Sebastianowi. Możesz jeszcze! Stop! No więc yy, bardzo ładne miejsce. Chyba sobie zrobimy kolację na zewnątrz, bo jest jeszcze taka piękna pogoda, więc wyciągam stół i będziemy jeść. Kolacja na szybko przygotowana i muszę Wam powiedzieć, co my tu mamy, bo mamy tak, portugalską oliwę. Skończyła nam się dopiero ta marokańska, która była przepyszna. Portugalska jest dobra, ale jakoś mi, nie wiem, bardziej smakuje ta, ta marokańska, nie wiem, jakoś bardziej czuć oliwki. Mamy bułki. Ostatnio w ogóle też jesteśmy fanami tak jakby pieczywa europejskiego.
Po Maroku.
Tak, po Maroku, gdzie te chleby były bardzo dobre. W sumie raz trafiliśmy na taki turbo dobry chleb, a reszta to była taka, wiecie, okej, ale brakowało nam tego, więc bagietki i chlebki sobie jemy. E, mamy co? Chorizo, jakieś tam warzywa. Tu Sebastian ma sery, które, z których Portugalia, tak, końcówka, bo już to jest jedzone przez kilka dni, z których Portugalia też jest e, znana.
Już końcówka.
E, do testów kupiliśmy sobie też francuski serek. Potem wam go pokażemy, jak francuski, to są francuskie, e, które je się trochę inaczej, e, bo są w takim specjalnym, no nazwijmy to opakowaniu.
To jest francuski czy portugalski? Aha, francuski. Okay.
No i jeszcze oczywiście Porto dla Sebastiana.
Porto.
Ja sobie zaraz chyba wodę przyniosę. E, mam nadzieję, że będzie idealnie pasowało do tego zestawu. No to co, jemy?
Zaczynamy. No smacznego.
Smacznego. Czas na ten serek francuski, więc pokażę wam, jak on wygląda, bo on wygląda tak. Ale to, co widzicie, to nie jest do jedzenia, bo to, jak czytałam, jest wosk. I teraz tutaj macie normalnie tak jak, no taką, nie wiem, jakbyście, nie wiem, herbatę otwierali, czasem takie jest opakowanie.
Opakowanie, tak?
I to opakowanie sobie ciągniemy, ciągniemy, ciągniemy. Czekajcie, tu. I teraz możemy sobie... Pyk.
Wychodzi serek.
Wychodzi serek.
A to sztywny taki ten wosk?
Wosk jest sztywny, no i taki do wrzucenia, taka, taki plastik. Próbę.
Jak wrażenia?
Taki bardziej twarożkowy.
Twardsza mozzarella.
Twarożkowy, <laughs> bo ja się nie znam na serach.
Ale o konsystencję mi chodziło.
A no tak, tak, taka, zobaczcie. Ciskam i to się nie, nie zmienia, więc ja dam, wyciągnę tobie, ty, ty to zjesz.
Ja tam wszystko zjem.
Tak, bo ty wszystkie sery lubisz.
I w tym miejscu kończę dzisiejszego vloga. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobał i yy, że w tym vlogu pokazaliśmy, że Portugalia to, te, to nie tylko właśnie morze, ale też chociażby takie ładne górki, pagórki, które tutaj też są. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Dajcie koniecznie kciuki w górę, zostawcie po sobie jakiś ślad i pamiętajcie o subskrypcji, bo algorytm YouTube'a, żeby polecać moje filmy dalej, bardzo lubi takie interakcje. A za dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.